Jakie fajne gry wychodzą w czerwcu 2025 roku? Oto trzy najlepsze premiery gier, a wy w komentarzu napiszcie mi, na jaką grę najbardziej czekacie. Pełną listę premier gier znajdziecie na moim blogu tech-mate.pl. Zanim zaczniemy, to warto wspomnieć, że w tym miesiącu swoją premierę ma konsola Nintendo Switch 2, która kosztuje 2200 zł. A już teraz lecimy z premierami gier. Dune Awakening. Jeżeli oglądaliście Dune i chcieliście poczuć się jak w filmie, to teraz jest okazja. Co ciekawe, w tym MMO będzie można bawić się również samemu, a w grze dostaniemy całkiem rozbudowaną fabułę. Rematch to nowa gra piłkarska nastawiona na zabawę przez internet w formie 5 kontra 5. W Rematch nie ma spalonych, fauli ani przerw, jest za to nastawiona na adrenalinę akcja. Co ciekawe, przez cały mecz każdy gracz steruje tylko jednym zawodnikiem. Death Stranding 2 on the Beach, czyli kolejne przygody naszego ulubionego kuriera. Szykuje się bardziej rozbudowana fabuła, nowi bohaterowie i większy, różnorodny świat.